Raz miesiąc rósł, bardzo stary już, stroń na rękę i wsłuchaj w piosenkę, nie zbudził się już, nie zbudził się już.
Widzicie Państwo tutaj bawiące się dzieci. Bardzo miło widok, prawda? To są dzieci tutejszych polskich rodziców, polskie dzieci, mówią w języku polskim. Czy chcecie Państwo, aby nadal były polskie dzieci, żeby mogły się bawić w otoczeniu swoich rodziców, dziadków na polskiej ziemi zamieszkanej przez naród polski? Jeśli tak, to zwróćcie Państwo uwagę na coś takiego, co się nazywa edukacja zdrowotna.
Dziękuję.
To nie jest tym, czym się wydaje. Tu nie chodzi o to, żeby ludzie byli zdrowi. Tu chodzi o to, żeby ludzie byli posłuszni władzy, ale nie władzy polskiej, władzy unijnej, władzy satanistycznej. Tu chodzi o to, żeby nie było na polskiej ziemi Polaków, tylko żeby sprowadzić tutaj duże masy obcych ludzi z Afryki, Azji, jeszcze innych zakątków świata.
Pozostając jeszcze w klimacie dawnych minionych, drodzy Państwo, parafraza pieśni francuskiej, wandejskiej, pieśń o wierności.
Ten przedmiot nie służy temu, żeby wasze dzieci były zdrowe. Ten przedmiot służy temu, aby, aby wasze dzieci były zaburzone psychicznie. Konfederacja Korony Polskiej prowadzi teraz akcję Stop Edukacji Zdrowotnej. Ten przedmiot nie jest obowiązkowy, możecie wypisać z niego swoje dzieci. Zróbcie to do dwudziestego piątego września. Poza tym jest bardzo duży ruch społeczny, Koalicja na rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły, która też walczy z tymi destrukcyjnymi zmianami. I wspomnę jeszcze o tym, że władza planuje zlikwidować polską edukację i zrobić to już za rok w ramach wielkiej tak zwanej reformy pod nazwą Kompas Przyszłości. Zróbcie wszystko, aby władzy nie udało się tego wprowadzić. Dziękuję.
Na zbiórki miasta wśród drzew.
Poradnik Świadomego Narodu Bartosza Kopczyńskiego. Książka, która odkrywa prawdę o współczesnych zagrożeniach i wskazuje drogę do odrodzenia Polski. Zamów już teraz. Poleca Grzegorz Braun.